Elo, elo, witam wszystkich, tutaj Piaro z tej strony. Jeszcze się odsunę. Dzisiaj kolejna recenzja gry planszowej. Tym razem jest to ta gra dokładnie Wsiądź do pociągu. Wonder of the Days. Istnieje też wersja cyfrowa. W skład tego wchodzą następujące rzeczy, czyli pionki. Skład całej gry, o to mi chodzi. Czarne, zielone, niebieskie, żółte i czerwone. Wchodzą też piony, którymi się przesuwamy po planszy, która jest bardzo ładna. Dworce wchodzą. Można grać w 5 graczy dzięki temu. I to jest mapa Europy. Oczywiście są trasy. 10 punktów za najdłuższą trasę. I cennik. Okej. Teraz zajrzyjmy, ja pokażę wam, jak wygląda mapa. Niestety nie mam już tej. Kawałek tylko rozłożę, żeby... Może być. O, no chyba jednak cała się zmieści. Tak wygląda mapa po rozłożeniu. Okej. To jest mapa z... To był rok podany, ale dobra. Mniejsza z tym. Teraz zupełnie inaczej te połączenia wyglądają. Okej. Okej, i teraz tak. Jak widzicie, jest tu dużo kolorów. Każdy kolor oznacza kartę.
Na przykład, o, tu jest biały wagonik, czyli mamy na przykład tutaj biały. I musimy położyć biały. Tutaj te szare to są dowolne wagony. Tylko że tutaj jest jeden mały problem. Jeśli jest obramówka wokół pola, na przykład tutaj, to to musi być o jeden wagonik więcej, bo to są <clears throat> przez góry. Musisz poświęcić jeden wagon przez góry po prostu. O Jezus Maria. Dobra, to jest jedno. A tutaj mamy pokazane te drugie pola. O. Tutaj nie trzeba o jednego więcej, bo to są normalne, można cztery ciuchcie, albo cztery takie, żółte, pomarańczowe. Od groma jest możliwości. A ta ciuchcia imituje dowolny kolor. Na przykład mamy trzy zielone, to ona może być jako zielony wagon. Oczywiście są też miejsca, w których jest potrzebna lokomotywa. Jedna, tutaj mamy na przykład dwie. Tu jest też kolejne miejsce. Jedna, jedna. Tak. Dokładnie. I jak to są tunele i drugie oznaczenie to też, o, tu jest też tunel. Też krzyżykami są też oznaczone. No i to jest pierwszy etap. Drugim etapem są trasy, tylko muszę wyciągnąć to z pojemniczka. Na przykład mamy, to są bilety, tikety dokładnie. Edynburg, Atlanta, czyli jest akurat zło się wyciągnęło. No i znowu źle. Jakoś. O, no na przykład tu. Elysium to jest to stąd. Jedziemy do Rostkowa. Jak zrobimy tą trasę, dostajemy dodatkowo 5 punktów. Za każdy, macie punktację mieliście. Za każdy położony wagonik kładziemy za 1 1, za 2 2, za 3 to 4, 4 wagoniki to 7, 6 wagoników to 15 i 8 wagoników 21.
Okej. I tak, tu mamy 5 punktów za to. A jest do Elysium kładzie się 4, 5, 6, 7, 8 wagoników. Czyli 21, w sumie zdobędziemy 21 punktów za to. 21 plus 5, bo na końcu tury, na końcu jak już wszyscy pozbędą się wagoników, albo jedna osoba, bo może być tak, że wszyscy zejdą, albo będzie tak, że osoba jedna, podchodzą jej karty, szybko schodzi, schodzi, schodzi i zostaną jej dwa wagoniki. To jest ostatnia kolejka, że można coś zbudować. Na przykład ma dużo tras, prawda? A ty nie zrobiłeś tego na przykład, tej trasy, to pod koniec tego ci odejmuje. Dlatego też warto szybko budować, według mnie, zbudować to, pociągnąć pierwszą, później budować odtąd jak najdłuższą trasę, żeby ciągniesz kartę, na przykład masz Petrograd Angora, bo jest taka trasa i masz ją za 12, już ją masz zbudowaną, bo zaryzykowałeś i masz więcej punktów i nie musisz się martwić. Teraz najważniejsza rzecz. Dworce. Jak stawiamy dworzec na jakimś danym polu, tak? Załóżmy, tu wylądował dworzec. To gracz czerwony może podzielić punktację. Na przykład tu jest 4, to jest 7. Do tego, który należy... O. Płacisz tym. Stawiasz tu dworzec. I tak. I ta droga należy do czerwonego wtedy i do czarnego. I punktacją dzielą się na pół. Ten, do którego należy dworzec, dostaje o jeden punkt więcej. Czyli czarny dostaje 3, a czerwony dostaje 4. Bo za 4 jest 7. No to jest to jedno.
Okej. Teraz tak. Niektóre, o, <laughs> zapomniałem pokazać jeszcze. Niektóre kawałki teraz składają się nawet z dwóch tylko lokomotyw. Są podwójne, pojedyncze, tutaj jeden, tu jest drugi. A! I tutaj widzicie, że na dwóch są podwójne, tak? Trasy. Ale one działają tylko jak gramy we trzech. Bo jak gramy we dwóch, to niestety tylko jedna osoba może postawić na tej trasie, a jak jest trzech nas, to już możemy zajmować tu, tu. No i jest fajniej. To jest jedna z paru wersji tej gry. Wsiąść do pociągu, bo jest USA, jest USA Big, jest Wenezuela, jest po drugiej wojnie światowej, jest Pampelona, jest... Ogółem jest dużo, dużo wersji, jest chyba 8 dodatków do tego, do wsiąść do pociągu. No. Mapka jest bardzo dobrze wykonana. Można przy okazji się nauczyć geografii, uczy. Essen, Berlin, Frankfurt, München, Wiedeń, Budapeszt, Bukareszt. Wszystkie ważne stolice pokazuje. O, Bruksela. No. No i teraz jaka muszę złożyć mapkę, tylko to będzie problem. Zaraz. Jedną ręką się człowiek może rozkładać. O, udało się jakoś, na szczęście. Za każdy punkt, tak jak mówiłem, przesuwamy się po tych. Przesuwamy. Przesuwamy te pionki. Każdy gracz, który zużyje karty takie, dzielimy na dwie kubki. Jedna, którą możemy tutaj ciągniemy z tej, a tu są zużyte, a tutaj ciągniemy. Na przykład użyliśmy żółtych, odkładamy tu i z tych już nie możemy użyć, chyba że jak się skończą te karty, chyba zagramy na takich zasadach, że później jak już się skończą te, mieszamy wszystkie i wtedy gra się do skończenia wagoników. Ale ta opcja, że tego nie ruszamy, jest lepsza. Okej. No. I to byłoby chyba na tyle z zasad. Gdzie teraz muszę wszystko ogarnąć. To wszystkie te pierdoły.
A, no i zaraz jeszcze zapomniałbym. Najważniejsze, za każdy nieużyty dworzec jest... To było chyba jeden punkt. Jeden? A, i dworzec wyłącza miasto. Że na przykład mieliście do Rigi, na przykład mieliście Berlin, Bukareszt, no i na Bukareszcie postawiliście punkt, bo też się zlicza miasta, drogi się zlicza na końcu, wszystko się sumuje. Pamięciówka, to jest gra pamięciowa. Też zależy jak was przeciwnik, to później poszukam, bo jednego pionka gdzieś posiadam, dobra. Jak was przeciwnik rozłoży sobie wasze karty, wasze drogi. Można jednym ruchem popsuć komuś grę. No dobra. Będziemy powoli zwijać mandżurę. Wygodne jest to pudełko, dobrze się wszystko układa. Jaka byłaby ocena dla mnie? Ta gra jest w wersji oczywiście cyfrowej jeszcze, Wsiąść do pociągu Europa. To już chyba mówiłem. Tak, mówię na początku. Oczywiście z kumplami będziemy w to grać. Tylko muszę najpierw zdobyć dla braciszka drugą wersję tego. Bo oczywiście do każdej gry planszowej dołączona jest wersja cyfrowa. Abyście chcieli. No jak będziecie chcieli to oglądać w wersji cyfrowej, bo wersja cyfrowa jest ciekawsza, dochodzi tam dużo fajnych takich ulepszeń. No, dworce chyba można, jeśli dobrze pamiętam, dworzec można rozbudować, co? Dawno nie grałem. Ale w to gramy co tydzień, jak się spotykamy. Dobre piwko, dobra strategia, można pogadać, niezła, niezła rzecz. No. I to byłoby ode mnie na tyle. To jest druga planszówka tych, które posiadam, a jeszcze ich trochę mam. No, dla mnie to będzie 8,5 na 10. Dobra gra, geografii uczy. No.
Trzymajcie się. Na razie, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnej recenzji planszówki. Może w tym może dam monopol po mutacji. Bo wzięliśmy monopol, teraz chyba będziemy zmieniać na bardziej ciekawszy. Bo wiecie, ten podstawowy monopol to jest nudny. Lepiej coś zmienić, żeby było na lepsze. Albo może Osadników chcecie kolejny dodatek, bo mam... Zbliża się kolejny dodatek i chyba go wam zrecenzuję. No, papa, trzymajcie się. Pamiętajcie o subie. Suba i łapeczka w górę, jeśli wam się podobało. I komentarzyk też by się przydał. No, na razie.